Junior Media to projekt ciekawy, ale czy najlepszy? Sprawdzam dla zabawy. W tym celu wybieram się w podróż daleko. Lecę samolotem szybko jak rakietą. Przemierzam pustynię w największym upale. Szukam miejsc ciekawych naprawdę wytrwale. Przepływam sprawnie morza i jeziora. Obiegłam ziemię prawie dookoła.
W końcu wróciłam z podróży i mówię Wam, że i Wy w domu znajdziecie najlepszy projekt na świecie. Z Junior Media wszystkiego o dziennikarstwie na pewno się dowiecie. Znajdziecie tu poradniki, konkursy, gazetki dla blondyna i brunetki. Więc umysły odblokujcie i się szybko rejestrujcie. juniormedia.pl.